Przestań przewijać. Wiem, że już to słyszałeś, ale tym razem jest inaczej. To, o czym się podzielę, to nie tylko kolejna refleksja czy technika. To przesłanie, które Carl Jung odkrył po dekadach pracy z tysiącami pacjentów. Przesłanie tak głębokie, że kiedy je naprawdę usłyszysz, nigdy więcej nie spojrzysz na swoje życie tak samo. Jung odkrył, że istnieje w tobie siła, coś głębszego niż twój świadomy umysł, co próbuje do ciebie dotrzeć przez całe życie. Każda walka, każdy schemat, każda chwila bólu czy tęsknoty to ta siła, która próbuje cię obudzić. Jeśli czujesz, że coś cię woła, jeśli czujesz głębszy sens tego, czego doświadczasz, jeśli zastanawiasz się, dlaczego pewne rzeczy wciąż się dzieją, to przesłanie jest dla ciebie. Obiecuję ci, że jeśli dotrwasz do końca, coś fundamentalnego zmieni się w twoim pojmowaniu swojego istnienia. Nie przegap tego. Powinieneś to usłyszeć właśnie teraz. Pierwsza część tego boskiego przesłania może być najtrudniejsza do zaakceptowania, ale kiedy ją zrozumiesz, cała twoja relacja z bólem ulegnie transformacji. Większość ludzi postrzega cierpienie jako coś, co im się przytrafia. Pech, niesprawiedliwe okoliczności, kara. Spędzają życie, starając się unikać bólu, organizując swoje życie tak, by nie odczuwać dyskomfortu. Jung jednak odkrył coś radykalnego. Jaźń wykorzystuje cierpienie jako główne narzędzie do przebudzenia. Jung nazwał to nocną podróżą morską. Niezbędne zejście w ciemność, które poprzedza transformację. Kiedy twoje świadome ego podąża w złym kierunku, żyje nieautentycznie, unika swojego cienia, odrzuca swoje powołanie, jaźń tworzy cierpienie, aby cię naprowadzić na właściwy tor. Pomyśl o swoim życiu, chwilach najgłębszego bólu, rozpadających się związkach, utraconych pracach, planach, które się zawaliły, kryzysach, które cię złamały. Co się stało później? Nie od razu, ale w końcu się zmieniłeś, dojrzałeś, spojrzałeś na rzeczy inaczej, stałeś się kimś nowym. Cierpienie zmusiło cię do transformacji, której świadomie byś nie wybrał. Wyobraź sobie cierpienie jak alarm przeciwpożarowy. Alarm jest głośny, bolesny, nie da się go zignorować. Większość ludzi marnuje energię, próbując go uciszyć, żeby hałas ustał. Biorą tabletki, odwracają uwagę, znieczulają się, unikają.
Ale problemem nie jest alarm. Problemem jest przesłanie. Gdzieś w twoim życiu płonie ogień. Coś, co wymaga twojej uwagi. Coś niebezpiecznego, co ignorujesz. Alarm narasta coraz bardziej, aż w końcu zajmujesz się samym ogniem. Twoje cierpienie jest tym alarmem. Jung opisał to jako kompensacyjną funkcję nieświadomości. Kiedy świadomy umysł oddala się zbytnio od prawdy, nieświadomość tworzy symptomy, aby przywrócić równowagę. Jaźń mówi, coś tu jest nie tak. Twoje życie płonie w sposób, którego nie dostrzegasz. Zwróć na to uwagę. Zmień kierunek. Obudź się. I oto, czego większość ludzi nie dostrzega. Intensywność cierpienia bezpośrednio odpowiada temu, jak bardzo zboczyłeś ze swojej autentycznej ścieżki. Lekki dyskomfort oznacza, że lekko zboczyłeś z kursu. Niszczycielski kryzys oznacza, że tak bardzo odszedłeś od siebie, że tylko katastrofalny ból może cię naprowadzić na właściwą drogę. Cierpienie nie jest karą. To precyzja. To twoja własna psychika używa dokładnie takiej siły, jaka jest potrzebna, by cię obudzić. Ani o stopień więcej, ani o stopień mniej. Tylko tyle bólu, by przełamać twój opór i zmusić cię do zmiany. To pierwsza wiadomość. Twoje cierpienie miało cel. Wszystko, co cię boli, każdy kryzys, każde załamanie, to twoje ja próbowało cię obudzić, byś żył swoim prawdziwym życiem, a nie tym, które, jak ci się wydawało, powinieneś żyć. Ale samo cierpienie nie jest jedynym sposobem, w jaki przemawia twoje ja. Ta druga część wiadomości ujawnia coś, co prawdopodobnie zauważyłeś, ale nie zrozumiałeś. Czy zauważyłeś pewne wzorce w swoim życiu? Ten sam typ relacji, który zawsze kończy się tak samo. Ten sam konflikt, który wciąż pojawia się w różnych sytuacjach. To samo uczucie utknięcia, które pojawia się w różnych formach. Większość ludzi myśli, że te schematy oznaczają, że są przeklęci lub zepsuci. Dlaczego to ciągle mi się przytrafia? Obwiniają okoliczności zewnętrzne, innych ludzi, pecha. Ale Jung to rozumiał. Powtarzanie to sposób, w jaki nieświadomość uczy.
Kiedy nie uczysz się, jaźń tworzy tę samą sytuację w kółko, za każdym razem mając nadzieję, że w końcu zobaczysz to, co musisz zobaczyć. Jung nazwał to przymusem powtarzania. Nieświadomy popęd do odtwarzania nierozwiązanych sytuacji, aż w końcu zostaną rozwiązane. To nie jest samosabotaż, to samoleczenie, próba dopełnienia się. Pewien mężczyzna, z którym pracował Jung, stale doświadczał tego samego schematu w swojej karierze. Podejmował pracę z entuzjazmem, pracował intensywnie, zdobywał uznanie, a potem coś się działo. Konflikt z autorytetem, poczucie skrępowania, nagła chęć rzucenia wszystkiego i rozpoczęcia od nowa. Ten schemat powtórzył się 5 razy. Ten sam cykl, różne firmy. Powiedział Jungowi: chyba sam się sabotuję. Coś jest ze mną nie tak. Jung pomógł mu spojrzeć na to inaczej. Nic ci nie dolega. Powtarzasz tę samą sytuację, ponieważ jest lekcja, której musisz się nauczyć na temat autorytetu, autonomii i relacji ze strukturą. Każde powtórzenie to twoja podświadomość, która mówi: spójrz na to, zobacz to, zrozum to. Uciekasz, zanim zrozumiesz, czego próbuje cię nauczyć. Jung zapytał, a gdyby tak zamiast znów się poddać, pozostać z tym dyskomfortem wystarczająco długo, by zrozumieć, co on ci mówi o tobie? Mężczyzna tak zrobił. Pozostał w konflikcie zamiast uciekać. I odkrył, że nie buntuje się przeciwko zewnętrznemu autorytetowi. Buntuje się przeciwko swojemu wewnętrznemu autorytetowi. Ciągle oddaje swoją władzę, a potem żywi urazę do struktur, które wzmocnił. Wzorzec nie dotyczył pracy. Chodziło o jego relację z własną suwerennością. Kiedy przyswoił sobie tę lekcję, wzorzec ustał. Te same sytuacje już się nie pojawiały, ponieważ jego jaźń nie musiała już ich przedstawiać. Przesłanie zostało odebrane. I tu dochodzimy do głębszej części. Kiedy przyswoił sobie tę lekcję, w końcu mógł pozostać na stanowisku wystarczająco długo, by naprawdę się wyróżnić. Nie dlatego, że się zmuszał, ale dlatego, że nieświadomy impuls do ucieczki się rozpuścił.
Powtarzanie było kompletne. To jest drugie przesłanie. Powtarzanie to boska nauka. Kiedy ten sam schemat się powtarza, sam prosisz się, żebyś przestał uciekać, przestał obwiniać, przestał unikać i w końcu zobaczył, czego musisz się nauczyć. Ten schemat będzie się powtarzał, aż lekcja zostanie zintegrowana. Teraz ta trzecia część przesłania zmienia wszystko, ponieważ przekształca to, co uważałeś za słabości, w święte przewodnictwo. Większość ludzi uczy się nie ufać swoim najgłębszym pragnieniom. Bądź praktyczny, bądź realistą. Przestań marzyć. Uczą się tłumić to, za czym naprawdę tęsknią, na rzecz tego, czego powinni pragnąć. Jung odkrył jednak, że autentyczne tęsknoty to sposób, w jaki jaźń komunikuje twoje przeznaczenie. Rzeczy, za którymi tęsknisz przez całe życie, nie są przypadkowe. To boskie wskazówki, którymi masz się stać. Jung nazwał te tęsknoty głosem jaźni. To uporczywe, wewnętrzne wezwania, które ujawniają, co musi się w twoim życiu ujawnić, abyś mógł stać się całością. Tęsknota, którą nosisz w sobie od lat. Może to powołanie twórcze, które odrzuciłeś jako niepraktyczne. Może to sposób życia, o którym mówiłeś sobie, że jest niemożliwy. Może to głębia więzi, na którą, jak zdecydowałeś, nie zasługujesz. Ta tęsknota nie jest słabością. To nie pobożne życzenia. To nie eskapizm. Wyobraź sobie tęsknotę jak igłę kompasu, która zawsze wskazuje północ. Nieważne, jak bardzo próbujesz go przekierować, zignorować lub wskazać mu bardziej praktyczne miejsce, on wciąż ciągnie w tym samym kierunku. To nie upór, to celowe działanie. Kompas wie, gdzie jest prawdziwa północ. Nawet gdy twój świadomy umysł nalega, żebyś poszedł na wschód, to twoje tęsknoty są tym kompasem. To one wskazują ci prawdziwą północ, kierunek twojego autentycznego życia, twojego prawdziwego powołania, twojego przeznaczenia. I oto, co sprawia, że tęsknoty są tak niezawodne, nie blakną. Możesz je ignorować przez dekady, tłumić, wmawiać sobie, że są głupie, ale nigdy całkowicie nie znikną. Wciąż szepczą, wciąż wołają, wciąż ciągną cię w stronę tego, co powinno w tobie zamieszkać. Ta wytrwałość nie jest neurotyczną fiksacją.
To ego, które nie pozwala ci zapomnieć, kim naprawdę jesteś. Za każdym razem, gdy tęsknota pojawia się w chwili ciszy, we śnie, w nagłych łzach, gdy napotykasz coś pięknego, to ego mówi: pamiętaj, że to ważne, to jest prawdziwe. Nie porzucaj tej części siebie. Tragedią jest to, jak wielu ludzi dociera do kresu życia, wciąż niosąc w sobie nieprzeżyte tęsknoty. Jung opisał to jako nieprzeżyte życie, potencjał, który nigdy się nie zmaterializował, ponieważ świadome ego odmówiło uszanowania jego kierunku, wciąż tęskniąc za tym, na co nigdy sobie nie pozwolili, wciąż dźwigając ciężar niepodjętych ścieżek, nieodpowiedzianych powołań, nieprzeżytej prawdy. To jest trzecie przesłanie. Twoje tęsknoty to boskie wskazówki. Rzeczy, których głęboko pragniesz, nawet te, które nauczono cię odrzucać, to jaźń, która pokazuje ci, co musi w tobie zamieszkać. Przestań je tłumić, zacznij słuchać, dokąd próbują cię zaprowadzić. Jeśli zaczynasz inaczej postrzegać swoje życie, jeśli schematy cierpienia i tęsknoty zaczynają wyglądać jak przesłania, a nie problemy, proszę, zostań ze mną, ponieważ te dwie kolejne części przesłania dopełnią obrazu tego, jak jaźń prowadziła cię przez cały czas. To nie jest abstrakcja, filozofia. Chodzi o zrozumienie, że wszystko, czego doświadczyłeś, miało cel. Było boską aranżacją, stworzoną, by przywrócić cię do tego, kim naprawdę jesteś. Zanim przejdziemy dalej, zapoznaj się z naszym nowym poradnikiem Prawdziwe odkrycie siebie, zawierającym 24 praktyczne ćwiczenia refleksyjne, które pomogą ci odnaleźć drogę do wnętrza. Kliknij poniżej, aby prawdziwie odkryć siebie. Kontynuujmy z dwoma ostatnimi wiadomościami. Tutaj robi się niezręcznie, ponieważ ta czwarta prawda ujawnia, dlaczego twoje życie się nie zmieniło pomimo wszelkich wysiłków. Jung miał zasadę. To, czemu się opierasz, trwa, ale to sięga głębiej. To, czemu się opierasz, nie tylko trwa. To się nasila, ponieważ ty sam potrzebujesz, abyś się z tym zmierzył. Im bardziej unikasz, tym głośniej to brzmi, aż w końcu się do tego zwracasz. Jung nazwał to spotkaniem z cieniem, niezbędną konfrontacją z tym, czego nie chciałeś dostrzec w sobie lub swoim życiu.
Jest coś, czego unikałeś przez całe życie. Może to rozmowa, którą musisz odbyć. Może to prawda, którą musisz przyznać. Może to część ciebie, którą odrzuciłeś. Może to smutek, na który nie pozwoliłeś sobie. Wiesz, o co chodzi. Kiedy to przeczytałeś, coś konkretnego przyszło ci na myśl. To nie przypadek. To twoje ja właśnie teraz zwraca na to twoją świadomą uwagę. A ty się temu opierałeś, tworząc wyszukane strategie, żeby na to nie patrzeć, nie czuć tego, nie radzić sobie z tym. Całe twoje życie może być zorganizowane wokół tego unikania. Ale oto, co zrozumiał Jung. To, czego unikasz, jest kluczem do twojego kolejnego poziomu rozwoju. Twój opór jest w rzeczywistości wskaźnikiem, sygnałem od ciebie, który mówi: to jest miejsce, do którego musisz zmierzać. To jest to, z czym musisz się zmierzyć. To jest miejsce, w którym kryje się twoja transformacja. Jedna z kobiet, z którymi pracowała Jung, przez 20 lat unikała żałoby po śmierci matki. Zbudowała udane życie, była aktywna, nigdy nie pozwoliła sobie w pełni odczuć straty i nie mogła zrozumieć, dlaczego pomimo sukcesu czuła się w środku pusta. Jung powiedział jej: twój opór przed żałobą kosztuje cię życie. Nie możesz selektywnie znieczulać się. Kiedy tłumisz smutek, tłumisz też radość. Twoje ja próbowało sprowadzić cię do tego smutku przez 20 lat, tworząc sytuację za sytuacją, która może cię złamać. Ale ty wciąż unikasz. Pustka, którą czujesz, to twoja dusza, która mówi: potrzebuję, żebyś to poczuł. Ten smutek to brama do pełni. W końcu pozwoliła sobie na żałobę i to było druzgocące. Ale gdy żałoba ją ogarnęła, pojawiło się coś jeszcze. Żywotność, kolor, uczucie. Zdolność do radości, którą stłumiła, tłumiąc ból. To, z czym najbardziej się opierała, kryło w sobie to, czego najbardziej potrzebowała. Zdolność do ponownego odczuwania pełni. A Jung pomógł jej zrozumieć coś głębokiego. Energia, którą marnowałaś na unikanie żałoby przez 20 lat, to energia, która była niedostępna przez całe życie.
Każdy mechanizm obronny, każda próba rozproszenia uwagi, każda strategia, by trzymać żałobę na dystans, wymagały nieustannego wysiłku psychicznego. Teraz, kiedy stawiłaś jej czoła, cała ta energia została uwolniona. Nie tylko znów czujesz. Masz dostęp do siły życiowej, która została uwięziona w oporze. W ciągu kilku miesięcy znów tworzyła sztukę, której nie dotykała od 2 dekad. Jej relacje się pogłębiły. Czuła się obecna w chwilach, w których wcześniej przechodziła przez sen. Opór wysysał z niej siły życiowe. Stawienie czoła temu, czego unikała, przywróciło ją. To jest czwarta wiadomość. Twój opór jest twoją mapą drogową. To, czego najintensywniej unikałaś, to miejsce, do którego wzywa cię twoje ja. Twoja transformacja nie leży w twojej strefie komfortu ani w twoich mocnych stronach. Polega na zmierzeniu się z tym, przed czym uciekałaś. Ja wciąż to przypomina, aż w końcu się do tego zwrócisz. A teraz ta ostateczna prawda może być najgłębsza ze wszystkich, ponieważ ujawnia, że wszystko, o czym rozmawialiśmy, zmierzało ku ostatecznemu urzeczywistnieniu. Jung spędził dekady badając to, co nazwał procesem indywiduacji, podróżą do stawania się tym, kim naprawdę jesteś. I odkrył, że nie jest to proces, który sam inicjujesz. To proces, który cię inicjuje. Jaźń, twoja najgłębsza esencja, wzywa cię do pełni od momentu narodzin. Jung opisał indywiduację jako zadanie życiowe, nie coś opcjonalnego, ale fundamentalny cel ludzkiej egzystencji, by świadomie stać się tym, kim nieświadomie już jesteś. Każde twoje doświadczenie, takie zarówno dobre, jak i bolesne, było programem twojego przebudzenia dla jaźni. Cierpienie pokazało ci, co trzeba zmienić. Wzory pokazały ci, czego musisz się nauczyć. Tęsknoty wskazały ci twoją ścieżkę. Opór zaznaczył to, co trzeba zintegrować. Nic nie było przypadkowe. Nic nie zostało zmarnowane. Nic nie było pomyłką. Wyobraź sobie swoje życie jak nasionko, które staje się drzewem. Nasionko nie decyduje, że stanie się drzewem. To już drzewo w potencjalnej formie. Wszystko, czego doświadcza nasiono, będąc pogrzebane w ciemności, przebijając się przez glebę, znosząc burze, sięgając ku światłu, nie jest przypadkowe. To wszystko jest częścią projektu, który przynosi drzewo, które od zawsze miało się pojawić.
Ty jesteś tym nasionem. Jaźń jest drzewem, którym się stajesz. Każde doświadczenie było niezbędne, by przejść od nasionka do pełnego wyrazu. Ciemność nie była karą, była glebą, której potrzebowałeś, by zapuścić korzenie. Zmagania nie były dowodem na to, że jesteś na złej drodze. Były oporem niezbędnym do rozwinięcia siły. Burze, które niemal cię złamały, odcięły to, co słabe, zmuszając cię do zapuszczenia głębszych korzeni. Okresy suszy, kiedy nic się nie działo. Twoje korzenie rozrastały się pod ziemią, budując fundamenty pod przyszły wzrost. Pory roku, kiedy czułeś się całkowicie pogrzebany i zagubiony. Kiełkowałeś, przygotowując się do przełomu. A teraz, właśnie teraz, jesteś wzywany do rozpoznania tego, co działo się przez cały czas. Jaźń przemawiała do ciebie przez wszystko. A ta chwila, kiedy czytasz te słowa, to kolejny przekaz w tej trwającej rozmowie. Każdy zbieg okoliczności, który cię tu sprowadził, nie był zbiegiem okoliczności. Jung nazwał to synchronicznością, znaczącymi zbiegami okoliczności zaaranżowanymi przez jaźń, by poprowadzić cię ku świadomości. To uczucie, że powinieneś obejrzeć ten film, sposób, w jaki pojawił się dokładnie w tym momencie twojego życia, rezonans, który odczuwasz, wypowiadając te słowa. Nic z tego nie jest przypadkowe. Jaźń sprowadziła cię tutaj właśnie w tym momencie twojej podróży, ponieważ jesteś gotowy usłyszeć tę wiadomość, ponieważ nadszedł czas, abyś obudził się do inteligencji, która prowadziła cię przez cały czas. To piąta i ostatnia wiadomość. Byłeś wzywany przez cały czas. Jaźń, boska inteligencja w tobie organizowała twoje życie, aby doprowadzić cię do pełni. Nie odbywasz tej podróży sam, nie tworzysz swojej ścieżki od zera. Budzisz się na ścieżce, która wzywała cię od samego początku. Jeśli dotrwałeś ze mną do tego momentu, coś już się w tobie zmieniło. Zaczynasz postrzegać swoje życie nie jako przypadkowy chaos, ale jako boski porządek. Rozmowę między twoim świadomym ja, a czymś nieskończenie mądrzejszym. Oto cała wiadomość, którą odkrył Jung. Twoje cierpienie miało cel. Miało cię obudzić. Twoje schematy powtarzają się, ponieważ jeszcze nie nauczyłeś się tej lekcji.
Twoje najgłębsze tęsknoty to wskazówki wskazujące ci twoją prawdziwą drogę. To, czemu się opierasz, skrywa to, czego potrzebujesz. Twoje unikanie oznacza twoją transformację. Jaźń wzywała cię przez cały czas, koordynując wszystko ku twojemu przebudzeniu. To nie filozofia, to prawda o twoim istnieniu. Nie jesteś sam, nie jesteś zagubiony, nie popełniasz błędów. Jesteś wzywany, prowadzony, kierowany przez coś w tobie, co dokładnie wie, dokąd musisz iść. Pytanie brzmi, czy posłuchasz, czy zaufasz, czy podążysz tam, gdzie prowadzi cię jaźń? Mówiłem ci, żebyś tego nie pomijał. A jeśli zostałeś do tej pory, wiesz dlaczego. To przesłanie, że twoje życie było boską rozmową, że wszystko miało cel, że byłeś prowadzony przez cały czas. To zmienia wszystko. Nie możesz tego teraz odzobaczyć. Nie możesz wrócić do przekonania, że twoje życie jest przypadkowe, że twoje cierpienie jest bezsensowne, że jesteś sam w nawigowaniu przez tę egzystencję. Jaźń wzywała cię przez ból, który wymuszał rozwój, przez wzorce, które dawały lekcje, przez tęsknoty, które wskazywały kierunki, przez opór, który oznaczał transformację, przez każdą chwilę twojego życia. I właśnie teraz, w tej chwili, jaźń znów wzywa. Doprowadziła cię do tego przesłania, upewniła się, że nie pominąłeś go, bo potrzebowałeś go usłyszeć. A teraz, w tym właśnie momencie swojej podróży, oto co robisz z tym przesłaniem. Zacznij słuchać. Zwróć uwagę na swoje cierpienie. Czego ono próbuje cię nauczyć? Zauważ swoje wzorce. Jaka lekcja wciąż się pojawia? Szanuj swoje tęsknoty. Dokąd próbują cię zaprowadzić? Staw czoła swojemu oporowi. Co musisz zintegrować? Zaufaj powołaniu. Gdzie kieruje tobą twoje ja? Twoje życie nie jest przypadkowe. Nie jesteś zagubiony. Nigdy nie byłeś sam. Boska inteligencja w tobie koordynuje wszystko, abyś doszedł do tego momentu rozpoznania. Teraz już wiesz. Pytanie brzmi, co zrobisz z tą wiedzą? Jak odpowiesz na wezwanie? Jaźń czeka na twoją odpowiedź. Czekała całe twoje życie. Nie pozwól jej czekać dłużej.
Jeśli ta wiadomość dotarła do ciebie w sposób, w jaki miała dotrzeć, zapisz się na więcej materiałów z psychologii jungowskiej, które oddają hołd boskiej rozmowie toczącej się w tobie. Aby jeszcze głębiej zanurzyć się w rewolucyjną psychologię Junga i jej znaczenie dla twojego duchowego przebudzenia, kliknij polecany film na ekranie. I pamiętaj, nie znalazłeś tego filmu przypadkowo, to ja cię tu przyprowadziło. To część twojej ścieżki.